Przed nami 223 odcinek tureckiego serialu Wichrowe wzgórze. Songül będzie przekonana, że udało jej się skłócić Halila i Zeynep. Jakież będzie jej zdziwienie, gdy oboje staną przed wszystkimi i ogłoszą, że wzięli ślub. Ciotka Halila będzie musiała im pogratulować. Sprawdźcie, co jeszcze wydarzy się w 223 odcinku Wichrowego Wzgórza. Widzowie Telewizji Polskiej od 6 września 2024 roku mogą na jedynce oglądać turecki serial pod tytułem Wichrowe Wzgórze, turecki Rüzgarlı Tepe. Nowe odcinki są emitowane od poniedziałku do piątku o godzinie 14, a powtórki można oglądać na TVP VOD. Choć polscy widzowie oglądają obecnie pierwszy sezon, w Turcji rozpoczęła się już emisja kolejnych odcinków. Telenowela zajęła miejsce antenowe serialu Złoty Chłopak, na którego trzeci sezon polscy widzowie będą musieli długo poczekać. Zobacz streszczenie 223 odcinka serialu Wichrowe Wzgórze i datę emisji. 223 odcinek serialu Wichrowe Wzgórze, co się wydarzy? Emisja 223 odcinka serialu w piątek, 25 lipca 2025 roku o godzina 14 na TVP1. Halil pokazuje Zeynep dom swojego dzieciństwa i opowiada jej o niesłusznie oskarżonym ojcu, którego strata zmieniła jego życie. Zeynep, poruszona wspomnieniami, zarzuca mu jednak, że przemilczał prawdę zbyt długo i złamał marzenia ich obojga. Tymczasem Songül i Fikret knują, by ich rozdzielić, licząc na efekt spreparowanego listu. Zeynep ostatecznie wraca do rezydencji i ku zaskoczeniu wszystkich ogłasza, że ona i Halil wzięli ślub. Mimo wcześniejszego konfliktu rodzina w końcu gratuluje im i świętuje ich związek. Songül, wściekła z powodu porażki, próbuje jeszcze prowokować, ale nieskutecznie. Zobacz zdjęcia z odcinka.